Halo, mamy niedzielę, 30 lipiec 2017 rok, godzina wpół do dziesiątej. Jestem ponad 6 km od Wysowej, powyżej Ropek kilometr, jestem w górach. Co prawda słońce świeci, upał się dziś zanosi okropny, 30 na pewno będzie parę stopni. Także myślę, że jeszcze z godzinę pobędę w górach i będę schodził w dół, żeby dotrzeć do sanatorium. Także no widoki wiadomo, pogoda wiadomo jaka jest. Klimat no wspaniały, nie? Ula na pewno została na kawie, tam z paniami sobie kawkę piją. Mówiła, że później do parku się przejdzie ze mną, jak wrócę po obiedzie. Na jakieś może lody pójdziemy. Także widoki mamy. Ja mam przede wszystkim. No wspaniałe, no. Żeby ktoś jeszcze chciał ze mną iść, ale nikt nie chce w góry, bo każdy się boi, bo daleko, bo te 6-7 kilometrów trzeba iść, później te 7 trzeba wrócić z tych gór. Każdy zmęczony. No tak to wygląda, nie? Ale warto, warto, warto się wybrać w góry. O, leciutki wiaterek zaczyna dmuchać, warto. Po prostu nawet dla samych widoków. Pozdrawiam, turysta.